MILEWICZ Patryk, narożnik niebieski, Kamil Ferenc. Sędzia ringowy tego pojedynku pan Sławomir Kozłowski. Ring wolny, runda pierwsza. I ostatnia walka ćwierćfinałowa w kategorii do 57 kg w narożniku czerwonym MILEWICZ Patryk, Osir Suwałki. <clears throat> Urodzony jest w 1993 roku, a dzisiaj toczy swój 13. pojedynek. Jego przeciwnik z narożnika niebieskiego Kamil Ferenc reprezentuje klub Górnik Lubin. Urodzony jest w 1995 roku, a toczy dzisiaj swój 21. pojedynek. Obydwaj zawodnicy wysocy. Tutaj na razie badawcze pierwsze minuty. Teraz bardzo ładna kontra Milewicza. Głośny doping dla reprezentanta Podlasia. Wzrostowo troszeczkę niższym zawodnikiem jest, ale tutaj bardzo sprytnie nurkuje pod długimi rękami Milewicza i piękna prawa kontra w wykonaniu Milewicza, jednak troszeczkę późno, ale została zaliczona przez sędziów punktowych i stan mecz walki 2-2.
W narożniku niebieskim MILEWICZ Patryk, urodzony w 1995 roku, reprezentuje klub Górnik Lubin, a toczy dzisiaj swój 21. pojedynek. Jego przeciwnik Kamil Ferenc, klub Osir Suwałki, urodzony w 1996 roku, toczy dzisiaj swój 13. pojedynek. Ring wolny, runda druga. I rozpoczynamy starcie trzecie, drugie. Po pierwszym werdykt punktowy 2-2. Zbyt nisko opuszczona ta lewa ręka jest Milewicza. I tutaj Ferenc upatruje swoje szanse, zadając chociaż zbyt szerokie prawe sierpowe, które o właśnie w ten sposób. Kolejny prawy nad lewą ręką Milewicza i jeszcze jeden prawy. Ferenc ma szczelniejszą gardę po prostu i pomimo bardzo długiego zasięgu rąk Milewicza, te ciosy są blokowane na rękawice. Niemniej jednak teraz piękna kontra. Uwaga sędziego ringowego za rozmowy w czasie walki. Kolejny lewy prosty, no tutaj niestety niezaliczony przez zespół sędziowski. I po drugiej rundzie 5-4 dla reprezentanta Górnika Lubin.
Walka numer 9. Pierwsza walka w kategorii do 70 kg. Narożnik czerwony Grzegorz Wocławski, narożnik niebieski Kamil Bednarek. Obsada sędziowska tego pojedynku: Ariel Środa jest sędzią ringowym, sędziowie punktowi Sławomir Lisowski, Andrzej Ostaszewski, Tadeusz Plisak, Wiesław Andrzejczak i pani Barbara Sańko. Sędziami czasowymi w tym pojedynku są Sławomir Kozłowski i Sebastian Śledziński.
Kamil Ferenc niebieski.
Ring wolny, runda trzecia.
Do 12? No fakt, a teraz zrobisz część i później jeszcze. Tak, i później część.
Kamil Ferenc w narożniku niebieskim. Klub Osir Suwałki po prostu dostał chyba reprymendę od swoich trenerów i ruszył do zdecydowanych ataków. Niemniej tutaj Milewicz prezentuje naprawdę w trzeciej rundzie bardzo piękny boks. <clears throat> Piękne zwody zajstepy i właśnie z tych takich obron biernych wyprowadza celne ciosy. I kolejny cios Milewicza. No kondycyjnie troszeczkę chyba Kamil Ferenc tutaj jest gorzej przygotowany i w trzeciej rundzie ma takie przestoje, co sprytnie wykorzystuje Milewicz. Koniec pojedynku. 9-6 zwycięstwo Patryka Milewicza. Klub Górnik Lubin.
W tym pojedynku na punkty 9-6 zwyciężył Patryk Milewicz, Górnik Lubin. I była to ostatnia walka w kategorii wagowej do 57 kg. Przed nami cztery ostatnie pojedynki w kategorii wagowej 70 kg.